Zaczynajcie! Andy je bardzo szybko i zręcznie. Andy, Andy!
Go, go, go!
Kate musi się pospieszyć. Mam pomysł. Zrobię koktajl. To wspaniałe rozwiązanie. Tak, najważniejszą rzeczą, której uczą w szkole, jest myślenie. Pysznie i zdrowo. Szybciej, szybciej! Andy, nie dojadłeś. Tak, tak, właśnie tego. Dobra robota, Kate. Tak sobie. Świetna robota. Ojej, ja nie śpię. Tak, tak, rewelacja. Jak ona to wszystko tak szybko zjadła? Nie mam pojęcia. Nawet ze sprzątaniem się ociągasz.